No dobra. Jesteśmy w Jantarze. Na kempingu numer sto siedemdziesiąt osiem. Kalina. Okej. Mamy tak, po prawej recepcja. Aha, cennik. Tutaj pani mówiła, że jest cennik, nie?
Mam.
Masz ten cennik?
Mam już, mam, mam na stronie.
Na stronie jest.
Jest, ja mam już otwarty.
Ale czekaj, tu jeszcze podejdę, bo patrz, tu można sobie... Sobie, o. Dobra. Jest cennik. Przy okazji tutaj też jest parking, nie? Bo tu jest parking, cała długość.
Tak. Tak, ale tutaj jest dwadzieścia złotych chyba za dzień.
Tam była wywieszka, nie wiem, może teraz, może w sezonie było... I tu w sezonie, nie?
Co? Nie było taniej. Nie.
Znaczy drożej w sensie.
Drożej chyba nie. Ja już pamiętam, że tam z rok, dwa lata temu dwie dychy kosztowało.
Było coś takiego. Za cały dzień.
Więc to chyba stabilnie.
Więc ogólnie to jest spoko.
To jest parking, na którym można stanąć tylko będąc na kempingu, nie?
Jeżeli...
Chyba.
Nie! To jest parking dla przyjezdnych gości. Dla wszystkich. Jak chcesz nad morze przyjechać, to tutaj.
No właśnie o tym mówię, że, że on jest taki ogólnodostępny, nie?
No. Mhm. Tak. No to jest ciekawe rozwiązanie. To takie mamy jak gdyby
Miejsce dla osób odwiedzających klientów naszego kempingu. Znaczy, bo za osoby odwiedzające trzeba zapłacić.
normalnie tak jak według cenniku, nie?
Jeżeli wjeżdżają na kemping, nie wiem, zaraz zobaczę, wiesz?
Chyba, tak? Zobacz.
Przyłączę. Hmm, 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 hmm.
Jest coś takiego osoba odwiedzająca, czy po prostu za osobę się płaci?
Nie, za osobę chyba.
Hmm.
A jeżeli za osobę, to za osobę dorosłą mamy dziewiętnaście złotych.
No tak, ale dosyć sporawo.
I w takim przypadku, poczekaj, bo...
No, ale pomyśl sobie, widzisz, to jest takie...
A do...
Aha!
Nie, to było do piętnastego czerwca, a tu mamy taki e, aktualny cennik.
dwadzieścia dwa.
Mhm.
Jest u góry.
Ale chyba nie ma, więc po prostu płacimy chyba za osobę tak jak na kempingu.
No właśnie, ja jestem ciekawy, wiesz, trzeba się spytać to. Tutaj ten pensjonat, co pani mówiła, nie?
A jeżeli... Tak, on jest całoroczny.
Tak, i tu można wynająć sobie pokoik. Trochę ludzi wynajmuje, bo samochodów widzę jest.
Ale jest sporawo, za niego jest sporawo.
Tak.
Ja już nie pamiętam, zaraz chyba, no chyba na stronie też jest. Ale
Pani mówiła, że tylko z wyżywieniem można, nie? Ten pokój, jak gdyby nie ma opcji bez wyżywienia.
tak. Mhm. Mm, mm, mm.
Mamy kemping. Kemping ma takie ala trzy części. O, chodź, zobaczymy, patrz, mapka jest nawet.
Masz, patrz.
No mów.
Za pensjonat, za osobę dorosłą masz dwieście dwadzieścia złotych.
Mhm. O.
Cena zawiera nocleg oraz wyżywienie, tak, dwa posiłki, yy, dwa posiłki, yy, śniadanie i obiad, kolacja.
Za sztukę.
A za dziecko do dziesiątego roku życia sto osiemdziesiąt.
No. Hmm.
No jest trochę, nie?
Jest trochę.
Nie da się ukryć. Ale pensjonat też wygląda na Pensjonat wygląda ładnie. Nie nagrywaj mnie, bo jadłam i na pewno jestem.
Ładnie, ładnie, no. Nie jesteś, pokaż. Jesteś śliczna. Hm. E, na kempingu są trzy budynki toalet.
Znaczy trzy sanitariaty, dwa aktualnie działają, jeden nie. O, wiesz, że, wiesz, że ja tu nigdy nie byłam, bo nie myję naczyń na kempingu.
Jeden nie. Ciekawe, czy... Też nie. Też nie. No tak, bo ty nie my...
Tylko dzieci.
A właśnie, bo tu jest... A, widzisz.
Miejsce do mycia naczyń. Mhm.
Miejsce do mycia naczyń. Dobra. Nagramy sobie miejsce.
Nie wiem, nie byłam, jestem ciekawa, jak to... Nie nagrywaj pana.
Dobra. To zaraz.
Jestem...
No to najpierw nagramy sanitariaty, chodź.
A możemy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Słuchaj, chyba nie ma damskich, to może przekażę ci.
Czyń honory. Nie, nie ma nikogo, bo jest ciemno. My mamy, każdy sanitariat, każdy budynek wygląda tak samo. Mamy po trzy toalety. I tutaj mamy umywalki, każda z lustrem. Są jakieś półeczki i dwa prysznice. I tak jest, tak jest w każdym. Woda ciepła. Ciepła, ciepła. Wczoraj byliśmy bardzo późno.
Powiedz, co to jest. To nie wiem, co to jest.
Nie mam pojęcia. Nie korzystam, nie używam, nie mam potrzeby, nie wiem.
A co tu jest?
Ale...
Chodź jeszcze na chwilkę, bo tu coś widziałem, nie?
Poczekaj, bo chciałam powiedzieć o wodzie, że woda jest gorąca, bo kiedyś było, było limitowane.
To jest. Kabiny natryskowe za pięć złotych. To może ze starej wersji tego kempingu, co były płatne prysznice, no bo...
Nie były, my już jak byliśmy parę lat temu, to nie były prysznice płatne, wiesz?
Mhm. Nie wiem, co to jest. Może po...
A może to jest tak, że jak chcesz na wyłączność, że na przykład masz potrzebę. Może tak być. Gdzieś o tym czytałam w ogóle, że nie chcesz wchodzić do wspólnych sanitariatów, tylko chcesz mieć, wiesz, własny prysznic.
Myślisz?
Gdzieś czytałam o tym. Nie jestem pewna, nie mam pojęcia, bo równie dobrze to może być fake, nie? Mamy miejsce do mycia naczyń i sprawdźmy to.
Tutaj tu pan mył z tym?
Nie ma ciepłej.
Nie ma ciepłej. Oj. No, a tu?
Nie ma, bo zobacz.
Nie ma, no.
Nie ma, nie ma.
Nie ma ciepłej wody do mycia naczyń. No to jest...
I ja tego, ja tego osobiście nie lubię, bo jak mamy tłuste naczynia, a zdarza się, zdarza się po jakichś grillach, po czymś takim, yy, no to to jest problem.
To jest znowu kiepska opcja. Trzeba sobie ugotować wodę. No to odstrasza. Mam nadzieję, że tego za rok, za rok tutaj pensjonat Kalina i kemping Kalina zlikwiduje ten problem, nie? Bo to już stało dwa lata temu chyba nawet.
Mhm. Masz. Mamy sobie tutaj te budki takie.
Te, te daszki, wiesz, nie wiem jak to nazwać.
A, takie... Jakby to nazwać?
Wiaty chyba.
Wiatki, no, kempingowe.
Tak, gdzie można sobie odpocząć. Szczególnie to jest fajne dla osób, które przyjeżdżają namiotem. No bo my sobie raczej siedzimy w przyczepie albo przed przyczepą.
Tu ławeczkę sobie wzięliśmy, nie?
Ławeczka taka, ale ja mówię, wiesz, pada deszcz, załóżmy, nie? No to sobie usiądziesz, zjesz śniadanko.
A, co ciekawe, na kempingu Kalina obowiązuje brązoletkowanie.
Tak, ale
Dostajesz taką brązoletkę.
no nie można jej podobno ściągnąć. Podobno.
Pamiętam dwa lata temu, jak byliśmy, pamiętasz, mówiła, że jak się przerwie, z, zerwie się, czy coś, było pięćdziesiąt złotych niby kary za to.
Oj, nie pamiętam.
Było, było takie coś, ale, ale w tym roku no byliśmy, pytałem się, jak się zerwie, to mówi, no to przyjdzie pan, to zrobimy nowe, nie?
Możliwe.
No, więc no...
No dziwne by było, żeby trzeba było za to płacić, Michał, to jest taka bransoletka.
Ale było takie coś, ale pamiętasz, dwa lata temu czy trzy lata temu było też, nie było ciepłej wody w prysznicach, tylko było tam od dziesiątej do dwunastej.
Jak w szpitalu. Znaczy, nie, nie, była. Tylko że ona była dwa razy dziennie przez chyba dwie albo trzy godziny.
Tak, no i tam gdzieś tam osiemnasta dwudziesta czy siedemnasta dwudziesta. Tu jest,
No można powiedzieć, że jest progres, nie?
tu jest drugi budynek sanitariatów, podobno nie działa na tą chwilę. Nie wiem, czy już wyłączony, wyłączony jest po tym, że po sezonie, czy w ogóle nie działał, nie? No nie działa, zamknięte. A, i kolejna zmywalnia naczyń, która też nie ma ciepłej wody.
No nie. Kemping nie jest najmniejszy, nie?
Dobra, i nie jest, no bo tu jest to jedno miejsce na przyczepy.
Aha.
Tu jest jak gdyby to drugie miejsce na przyczepy, nie? Tam, gdzie my stoimy. I tu dróżka jest, gdzie ta lampa. I tu jest trzecie miejsce, nie? I namioty, nie? No,
Prawda jest taka, że ten kemping ma dużą zaletę, jest bardzo, bardzo blisko morza.
bardzo blisko. Cena. Właśnie płaciliśmy za dzionek sto pięćdziesiąt dwa złote.
Dwa plus dwa i wszyscy liczeni jako dorośli, no bo dzieci są tylko do dziesiątego roku życia.
dwa plus dwa. Wszyscy jako dorośli. Z prądem.
Z przyczepą, z samochodem, nie?
Tak, tak. No sto pięćdziesiąt dwa złote nie jest to też najmniejsza cena, nie? Więc no ale...
Tutaj też płacimy za bliskość morza, no nie da się ukryć, nie?
Tak, no z drugiej strony za jeziorko płacimy, wiesz, dziewięćdziesiąt, nie? Czy tam sto.
Tak?
No patrz, no takie rzeczy odstraszają.
No tak.
No, no wiesz, no to nie wygląda, że to się stało w tym roku, nie? Na przykład, nie? Tylko to już jakiś czas, nie?
No tak, tak. Tak też można powiedzieć.
A, jeszcze można sobie wynająć domki.
Mhm, tam są.
Wiesz, że tu masz pensjonacik, pole namiotowe, czy tam kempingowe i, i, i domki.
Mhm. I mamy tam żółtą tablicę, która jest zakazem wchodzenia na teren domu.
Aha, no tak. Dobra, tutaj my jesteśmy rozstawieni. Jak przyjechaliśmy, to było chyba tylko jeden kamper, nie? Jeden busik. A teraz trochę przyjechało ludzi.
Tak, prawie nikogo nie ma.
O.
Także tak to się...
Chodź jeszcze ten plac zabaw nagramy.
Aha, dobre.
Dzień dobry. dwieście osiemdziesiąt pięć numerek mamy.
A no mamy takowe.
Nasza wiatka. O, suszone.
No, no tak, ręczniki się suszą.
Ręczniki się suszą. No dobra, i to jest ten budynek trzeci sanitariatów.
I tam jest wejście do domków w górę.
A tam jest wejście do domków do góry.
Tutaj.
Boisko do siatkówki i koszykówki.
Tak.
I plac zabaw jeszcze. No i nie wiem, co tutaj ten robi ten pomnik. <laughs>
Stoi.
No, no mają takie, nie? Takie ciekawe atrakcje, nie?
No czy wiesz co? Powiem ci uczciwie, że wiesz, że na, na to nie zwróciłam uwagi. W ogóle na to, co mi pokazywałeś.
Nie, też nie.
Jakby w ogóle tego nie zauważyłam, nie?
Plac zabaw. No taki bujaczka zjeżdżalnia, nie? Smutny. <laughs>
Nic niesamowitego, ale też lepiej, że jest, niż miałoby nie być nic, nie?
Ale tak. Ciekawe te domki są. Widać, że one są jak gdyby dbane o te domki, nie? Tak. Te zielone kioski to są słabe, nie? Akurat takie.
Mhm, no najlepszy stąd jest pensjonat. Nie da się ukryć, że to jest ich jakby no główne pewnie <laughs> źródło dochodu nikomu tam, wiesz, ale no rozumiesz, o co mi chodzi.
Mhm.
Jakby najbardziej inwestują w to. Później, wiesz, gdzieś dopiero są te domki i pole, nie?
No dobra. Polecamy?
Polecamy!
Ze względu na bliskość na pewno.
Polecamy, polecamy.
I jest ciepła woda. Bardzo ciepła woda.
Tak, mój priorytet. Jeszcze gdyby tylko była ciepła woda do zmywania naczyń, to polecałabym z całego serduszka.
Dla ciebie. I na plażę, i na plażę stąd jest może, nie wiem, ze sto metrów nawet nie, pewnie z pięćdziesiąt.
Nie, naprawdę jest okej.
Od razu wychodzisz w lewo. Bliżej było tylko w Stegnie, nie?
Czy ja wiem?
No bliżej, troszeczkę bliżej, ale to o parę kroków, nie?
Tak? O parę kroków. Nie wiem, czy to było, czy można by to było nawet liczyć, wiesz? Ale tak, tak, tu jest też w Jantarze mamy drugi kemping. Trochę dalej, prawda?
No i klasycznie żegnamy się.